No i witam Was w kolejnym filmiku. Patrzcie, co tutaj na wejście. Olbrzymi. Pięknie. No i co, ruszamy dzisiaj znowu na grzybki. Popadało, wreszcie popadało. Przy weekendzie właśnie chcieliśmy ruszyć. Ja już tutaj mam dwa w wiaderku. Są zdrowiutkie. Także mam nadzieję, że ten tutaj będzie też ok. Oczywiście rozglądamy się, jeżeli coś widzicie, piszcie tutaj w komentarzach, gdzie przeoczyłem. Dzisiaj jesteśmy, słuchajcie. O, coś tam chyba widzę. Idę zobaczyć od razu. Nie. Jednak to nie jest prawdziwek. Ten tutaj też nie. No słuchajcie, na pewno się tutaj przejdziemy. Myślę, że coś tutaj uda się nam znaleźć. To jest ciekawe. Taki koralowiec. Piękny, pomarańczowy. Czekajcie, złapię ostrość. O. Pięknoróg. Mega wygląda. Oczywiście nie zbieramy go. Nie jest chyba trujący z tego co wiem. Ale nawet nie wiem, jakby go mógł przyrządzić. Ale powiem wam szczerze, wygląda przepięknie. Lecimy dalej. Ogólnie jak tutaj tak się rozejrzymy, no to jest masa, masa jakichś różnych grzybów. Tak staram się do każdego podchodzić, sprawdzać, co to jest. Przy okazji się e, można sporo nauczyć. Tam widzę jeszcze jakiś wysyp, idziemy zobaczyć, co tam jest. No i pochodzimy, pochodzimy. Mamy dzisiaj w sumie cały dzień, także myślę, że coś, coś nam, coś tutaj pozbieramy. No i tylko przyszedłem tutaj kawałeczek i proszę bardzo. Piękna tutaj kureczka, pieprznik. Taki dosyć sporawy, zobaczcie, jak wygląda do ręki. Tutaj już widzę kolejnego. No i oczywiście rozejrzymy się dokładniej, bo wiadomo, pieprzniki jak rosną, no to dosyć, dosyć sporo w jednym miejscu. No, ten jest taki dosyć, dosyć ciekawy. O kurde, no. Proszę, zobaczcie. Ładnie. O, ten tutaj jaki <laughs> sporawy. Oczywiście zakopujemy. No i proszę bardzo, takie, takie dwa tutaj się udało znaleźć. Patrzcie, co mój kuzyn znalazł. Jo piernicze, nie idzie go objąć praktycznie.
No zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Ale naprawdę jest, jak widzicie, olbrzymi. <laughs> No szacun. Dobra, zaraz go sprawdzamy. No i słuchajcie, przecięliśmy tego tutaj i wygląda na suszonko w miarę okej. Pięknie. Naprawdę długo takiego już nie widziałem, słuchajcie. Super. Oddaję tutaj Patrykowi i lecimy dalej. Idziemy teraz w stronę drogi i ruszamy w kolejne miejscówki. W sumie tutaj wyszliśmy tak zupełnie przypadkowo. No ale jak widzicie, jakieś kureczki i, i prawdziwki się znalazły. Także myślę, że będzie naprawdę super. Lecimy dalej. O, oczywiście o tej porze masa krzyżaków. Zobaczcie, jak ten tutaj zrzuca, zrzuca igłę. Zahaczyło, wkurzyło go. Przyjąć takiego na twarz fajnie, właśnie jak się idzie, no super sprawa. No i się pobawi, pobawi, zaraz rzuci i zaplecie tutaj swoją sieć i będzie dalej czekał. No i tutaj zobaczcie, wyszliśmy teraz w taki teren, gdzie jest więcej mchu. No i piękne, piękne podgrzybki się trafiły. Także się rozejrzymy na pewno. Taki terenik, proszę zobaczyć. I szukamy. Jaki tutaj piękny. Przepięknie. No super, podgrzybki tutaj powiem, trafiliśmy naprawdę mega. Zobaczcie, jest tego tutaj naprawdę sporo, już pewnie widzicie kolejne. Dlatego się tutaj na pewno rozejrzymy. No mega teren. Szukamy. Kto poznaje te tereny? Chodziliśmy tutaj na zrzutach. Sporo czasu. Mega miejscówka. No i lecimy dalej. Zmieniamy trochę obszar, tam trochę tych podgrzybków nazbieraliśmy. Kiedyś tu miałem fotopułapkę powieszoną, na której nagrał się piękny, piękny odyniec. Tutaj przychodził samotnik taki. No powiem wam szczerze, mega, mega tereny.